No a proszę Państwa, już za kilka minut powinni podążyć do ringu przygotowani już w szatniach Gerald Washington i Adam Kownacki. Verrazano Bridge między innymi oglądamy tutaj nocną panoramę Nowego Jorku, miasta, które nigdy nie zasypia.
Washington natomiast no jest to pięściarz, który potrafi boksować, ale miejmy nadzieję, że dzisiejsza noc będzie należała tylko i wyłącznie do Adama Kownackiego i ucieszy wszystkich kibiców, nie tylko tych zgromadzonych na hali. No już widzimy, wychodzi do ringu.
Polak walczy w taki nieskomplikowany sposób, ale ma ogromne serce. To wszystko oczywiście podparte także bardzo mocnym uderzeniem. Idzie tutaj konkretnie wykonać swoją pracę.
Pytanie, no na ile przygotował odpowiednią taktykę na Washingtona i jak rozegra te pierwsze rundy, które są szalenie ważne, chociażby po to, żeby jak najmniej przyjmować tych ciosów, bo wiemy, że w tej początkowej fazie pojedynku Adam miał z tym problemy, ale miejmy nadzieję, że ten jego pressing nieustanny spowoduje to, że będziemy mieli dzisiaj pociechę i werdykt. I od razu zaczyna bardzo mocno Adam Kownacki. Lewy, prawy kolejny raz.
Ale rywal też starał się odpowiedzieć, ale rzeczywiście Kownacki próbuje zrobić wrażenie. Natychmiast odpowiada jednak Washington. On wie, co jest mocną stroną Polaka, na co trzeba zwracać uwagę, że trzeba dać odpór naszemu reprezentantowi, ale Kownacki bardzo spokojnie znów tam poddreptuje w kierunku swojego rywala i będzie starał się mu od razu wybić z głowy marzenia o tym, by szybko tutaj tę walkę zdominował.
No, minęły 30 sekund i widzimy, że tutaj Adam Kownacki tej ilości ciosów wyprowadzonych nie zamierza zmieniać tak naprawdę statystyk w swojej metryczce. Cały czas nieustannie do przodu, od razu i przyznam się, że te pierwsze ciosy ze sporym powodzeniem zresztą lądowały na twarzy Geralda Washingtona. Kolejne przyspieszenie, widzimy kombinację, to będzie klucz do zwycięstwa, jak i też pressing, wymuszenie na rywalu tej nieustannej czujności też i próby podjęcia walki w jego wykonaniu. Zobaczmy, ile ciosów już niespełna pół rundy wyprowadził Adam Kownacki.
On może nie wygląda, ale te ciosy, o czym mówił choćby Artur Szpilka, mówili inni, są bardzo, bardzo dojmujące, ciężkie, twarde. No i w tej chwili Washington jakby troszeczkę się zapowietrzył, bo na początku tutaj hasał z tymi swoimi odpowiedziami, a teraz no coraz rzadziej odpowiada, teraz znów tam zamknął się w swoim gabinecie za tą podwójną gardą przez moment, ale oczywiście on będzie tu jeszcze starał się kąsać, atakować, natomiast Kownacki powolutku, powolutku Podchodzi i tam znów rozpoczyna kolejne bombardowania.
Ale kapitalnie trafił zarówno na korpus, jak i później wyszedł prawym sierpowym. Także tutaj no, ta łatwość przechodzenia do półdystansu jest dla mnie ogromnym zaskoczeniem w tej walce. Widzieliśmy Washingtona, obserwowałem, analizowałem pojedynki poprzednie, czy to chociażby właśnie z Millerem i Wilderem. Tam był zdecydowanie bardziej agresywny, starał się utrzymywać na środku ringu. No a tutaj z niezwykłą łatwością Kownacki przechodzi do półdystansu.
Że tam pierwsze rundy były świetne w wykonaniu Kownackiego, później trochę zabrakło pary. Rywal na pewno także ten pojedynek śledził, wie, że tutaj ważne jest, by przetrwać z jak najmniejszym uszczerbkiem ten początek, kiedy te młoty pneumatyczne spadają na niego, ale czy wytrzyma to wszystko?
Ależ trafia.
Pękła tam już skóra. Na razie, ach, teraz tak jest, wreszcie trafił bardzo mocno i ma problem rywal.
Trafił prawym. Kolejny raz.
Kownacki powtarza swój atak i znów tam bije mocno. Przykleił się jeszcze raz Gerald Washington, ale runda wygrana absolutnie przez Polaka.
Oj. Do wiwatu wygrał pierwszy za otwarcie.
Szkoda tej kontuzji oczywiście.
No, miejmy nadzieję, że nie jest tak głęboko i tak dużo. No, tutaj Kaplan będzie miał swoją pracę do wykonania. Widzimy, Johnny Milano jest w narożniku odpowiedzialny za to, aby zatamować jak najszybciej.
No jest jednak, jest to pęknięcie dosyć wyraziste. To oczywiście nie jest jakaś wielka głębia, natomiast
Tak, nie jest głębokie na szczęście. Tutaj powinien sobie poradzić z tym rozcięciem Kaplan, ale no runda marzeń, runda otwarcia, których byśmy sobie życzyli.
kapitalna.
Przecież tam kilka razy ugięły się nogi pod Geraldem Washingtonem. No jestem zaskoczony z jaką łatwością. I tu widzimy ten prawy, ale czyściutko.
Starał się jeszcze swoją rękawicę gdzieś tam podciągnąć, spróbować zamortyzować te uderzenia. To jest taka bomba, która rzeczywiście zrobiła ogromne wrażenie na Washingtonie. Czarny kogut na razie cierpi w tej walce. Nie widać tej przewagi w zasięgu ramion, zupełnie pogubiony, kiedy jest blisko Kownacki. Nie jest w stanie tych rąk prostować. Teraz zaczął agresywnie Washington, bardzo zaatakował Polaka, ale już próba przełamania tej jego ofensywy w wykonaniu chłopaka z Łomży, mieszkającego w Stanach Zjednoczonych. Tak, ale oczywiście zupełnie inny styl boksowania prezentujący Wilder, natomiast tutaj teraz Kownacki!
Ale trafił kolejny raz!
Tak jest i pada rywal! Coś nieprawdopodobnego! Pierwsza minuta drugiej rundy i Adam Kownacki rzuca swego rywala na deski. Jest zupełnie w tej chwili zagubiony, nie wie, co się z nim dzieje Washington.
Nie powinien.
No i teraz to byłoby gigantyczną sprawą, gdyby dotrwał do końca. Każe mu jeszcze maszerować w jedną i w drugą stronę sędzia.
O nie.
Jeszcze spogląda w oczy. No troszeczkę teraz pomógł rywalowi.
Chrystusie, nie, no to zaliczenie to było...
Przedziwne zachowanie Sędziego. Szkoda, że nie kazał mu jeszcze chodzić po jakiejś kresce, ale tak jest.
Niepotrzebny. Koniec, no wreszcie.
Za to z kolei błyskawicznie zareagował, nie pozwalając na zakończenie jakimś potwornym nokautem. Brawo, brawo, brawo! Adam Kownacki, szaleją polscy kibice. No i proszę, w jaki sposób sprawił się dzisiaj reprezentant Polski, odnosząc 19. zwycięstwo w 19. zawodowej walce, 15. przed czasem.
Nie no, przejechał się po prostu po Waszyngtonie ewidentnie. No kapitalny występ Polaka. Naprawdę wykonał no niesamowitą pracę dzisiaj tutaj i widać było, że jest doskonale przygotowany i ta różnorodność jest przekonywujący co najmniej w dzisiejszym występie, ale wysłał wiadomość, ależ wysłał wiadomość chociażby nawet do Wildera przecież, który...
I sposób, w jaki to zrobił. A czemu nie? Ma łańską fantazję, chłopak, on się niczym nie stresuje, on po prostu idzie, robi swoje.
Nie, ewidentnie.
Widzieliśmy ten początek i walki tej drugiej rundy, kiedy ruszył Washington, próbował Polaka tam stłamsić, ale błyskawicznie, no proszę, i mamy Wildera na widowni.
Wilder jest tutaj na miejscu, chyba delikatnie zszokowany.
Ten opływający troszeczkę, jeśli chodzi o sylwetkę, reprezentant Polski po prostu miażdży jednego po drugim i wszyscy kolejni, którzy patrzyli na to z niedowierzaniem, no patrzą z jeszcze bardziej otwartymi ustami, bo rzeczywiście, no dzisiaj zdominował potężnego gościa z Kalifornii, miażdżąc go zdecydowanie szybciej niż zrobił to właśnie choćby Wilder, czy zrobił to także Jarrell.
Natomiast no tutaj Adam Kownacki pokazał się bokserskiemu światu po raz kolejny w sposób no niesamowity tak naprawdę. No nie pozostawił jakichkolwiek złudzeń tutaj komukolwiek i
<laughs> Szokujący rzeczywiście. Najprostszymi metodami idzie po prostu do przodu
old school boxing po prostu i dziękuję. No.
i to się wszystko zakończyło w pierwszej minucie drugiej rundy.
Tak.
Nieprawdopodobnie Polak wygrywa tę walkę i jego publiczność amerykańska coraz bardziej kocha, już nie tylko sami Polacy, ale także coraz szersze grono fanów boksu. To jest najprostszy z możliwych sposobów boksowania pozornie. Idzie do przodu jak czołg, rywal o wiele masywniejszy, z większym zasięgiem ramion, więcej przecież tych walk także odbytych w tym pojedynku o Mistrzostwo Świata. No a dzisiaj czarny kogut El Gallo Negro został obdarty z piór już w drugiej rundzie.
No a na dziś to tyle. Mam nadzieję, że dzisiejsza edycja się Wam podobała. Spędziłem troszkę nad nią czasu. Wojsynowi dziękuję za piękną, piękną, mocarną powtórkę. Zostawcie mu coś miłego w komentarzu. Mi możecie zostawić lajka i jeżeli chcecie zobaczyć mnie więcej, kliknijcie mnie w dzwonek. Ja już uciekam. Wszystkiego dobrego na randomkach. I pa.